Skarbie wie, jak masz na imię. Music, no cóż, nie traćmy czasu. Zostańmy partnerkami, kochanie. Dołącz do mnie, daj mi swój prywatny numer telefonu, kochanie, żebym w każdej chwili, gdy będę cię potrzebowała w pracy, mogła do ciebie zadzwonić. Cała moja wiedza czerpie ją z miłości. Kto tu jest pomysłodawcą? To ja. Spójrz, kochanie, co razem możemy osiągnąć, gdy połączymy się w związek. Kocham cię w tobie, zanim przytulę cię do moich skrzydeł. Dlaczego nie? Po co być samotna? Dlaczego nie? Po co być samotna? Spójrz, jak pracuję, posłuchaj mojego głosu. Spójrz, jak pracuję, posłuchaj mojego głosu. Spójrz, jak pracuję, posłuchaj mojego głosu. Dziewczyno, chodź. Jesteśmy my, my, my. Jesteśmy my, my, my. Jak muzyka. Jesteśmy my, my, my. Jesteśmy my, my, my. Jak muzyka. Jesteśmy my, my, my. Jesteśmy my, my, my. Jak muzyka. Jesteśmy my, my, my. Jesteśmy my, my, my. Jak muzyka, kochanie. Jesteśmy my, my, my. Jesteśmy my, my, my. Jak muzyka, kochanie. Jesteśmy my, my, my. Lubię ten głos, ten dźwięk. Chodźmy do pracowni, kochanie. Jesteśmy my, my, my. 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 Jak muzyka, kochanie. Jesteśmy my, my, my. Lubię ten głos, ten dźwięk. Chodźmy do pracowni, kochanie. Jesteśmy my, my, my. Jesteśmy my, my, my. Jesteśmy my, my, my. Jeżeli chcesz, kochana, to mogę zaśpiewać tylko dla ciebie, ale wtedy inni nie usłyszą mojego głosu. Wszystkie uszy na mnie, jeżeli będę cię potrzebować. Wrócisz do pracy, ręczna. Podwyżkę musisz sobie zasłużyć, kochanie. Cała moja wiedza czerpie ją z miłości. Kto tu jest pomysłodawcą? To ja. Spójrz, kochanie, co razem możemy osiągnąć, gdy połączymy się w związek.
Kocham się w tobie, zanim przytulę cię do moich skrzydeł. Dlaczego nie, po co być samotna? Dlaczego nie, po co być samotna? Boisz jak pracuję, posłuchaj mojego głosu. Boisz jak pracuję, posłuchaj mojego głosu. Boisz jak pracuję, posłuchaj mojego głosu. Dziewczyno, chodź. Jesteśmy my, my, my. Jesteśmy my, my, my. Jak muzyka jesteśmy my, my, my. Jesteśmy my, my, my. Jak muzyka jesteśmy my, my, my. Jesteśmy my, my, my. Jak muzyka jesteśmy my, my, my. Jesteśmy my, my, my. Jak muzyka, kochanie. Jesteśmy my, my, my. Jesteśmy my, my, my. Jak muzyka, kochanie. Jesteśmy my, my, my. Robię ten głos, ten dźwięk. Chodźmy do pracowni, kochanie. Jesteśmy my, my, my. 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 Jak muzyka, kochanie. Jesteśmy my, my, my. Robię ten głos, ten dźwięk. Chodźmy do pracowni, kochanie. Jesteśmy my, my, my. Jesteśmy my, my, my. Jesteśmy my, my, my. Chcę zostać twoją partnerką tak na zawsze. Kochanie, jak mam wyznać, że cię kocham. Umówmy się na randkę, tylko jedną. Twoje serce zabije szybciej i nie pożałujesz. Ale jak ci się spodobam, to może być więcej. Cała moja wiedza czerpie ją z miłości, kto tu jest. Pomysłodawcą to ja. Spójrz, kochanie, co razem możemy osiągnąć. Gdy połączymy się w związek, kocham się w tobie, zanim przytulę cię do moich skrzydeł. Dlaczego nie, po co być samotna? Dlaczego nie, po co być samotna? Bo już jak pracuję, posłuchaj mojego głosu. Bo już jak pracuję, posłuchaj mojego głosu. Bo już jak pracuję, posłuchaj mojego głosu. Dziewczyno, chodź. <clears throat> Jesteśmy my, my, my. Jesteśmy my, my, my. Jak muzyka, jesteśmy my, my, my. Jesteśmy my, my, my. Jak muzyka, jesteśmy my, my, my. Jesteśmy my, my, my. Jak muzyka, jesteśmy my, my, my. Jesteśmy my, my, my. Jak muzyka.
Jesteśmy my, my, my. Jesteśmy my, my, my. Jak muzyka, kochanie. Jesteśmy my, my, my. Jesteśmy my, my, my. Jak muzyka, kochanie. Jesteśmy my, my, my. Robię ten głos, ten dźwięk. Chodźmy do pracowni, kochanie. Jesteśmy my, my, my. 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 Jak muzyka, kochanie. Jesteśmy my, my, my. Robię ten głos, ten dźwięk. Chodźmy do pracowni, kochanie. Jesteśmy my, my, my. Jesteśmy my, my, my. Jesteśmy my, my, my. Chodź, dziewczyno, wejrzyj, jak pracuję, posłuchaj mojego głosu. Wejrzyj, jak pracuję, posłuchaj mojego głosu. Wejrzyj, jak pracuję, posłuchaj mojego głosu. Dlaczego nie możemy nazwać tego miłością? Dlaczego nie możemy nazwać tego miłością? Robię ten głos, ten dźwięk, chodźmy do pracowni, kochanie.